Ja pochodzę z Mazur, z okolic Działdowa. Ze względu na to, że lubię kierownicę, lubię prowadzić. Kiedyś z kolegą wpadliśmy na pomysł, żeby po prostu spróbować siły jako kierowcy autobusu. To było moje marzenie. Od dziecka chciałem być kierowcą.
Jakim autobusem pan jeździł?
Ja jestem fanatykiem przegubów. Jeździłem chyba wszystkimi z zajezdni, krótkimi, elektrycznymi, spalinowymi. Jednak ja wolę spalinowy, długi.
Pan Patryk pracował jako kierowca autobusu przez prawie 2 lata. Jego życie zmieniło się po głośnym wypadku autobusu miejskiego na moście trasy S8 w Warszawie. Latem 2020 roku pojazd prowadzony przez innego kierowcę będącego pod wpływem amfetaminy uderzył w barierki i spadł z wiaduktu. Zginęła wówczas jedna osoba, a 22 zostały ranne.
Po tym wydarzeniu pracodawca uzyskał możliwość sprawdzania kierowców w Cepiku, po czym sprawdził mnie i okazało się, że niestety nie posiadam uprawnień do kierowania pojazdami. Kierownik był troszeczkę zdenerwowany, bo nie wiedział, co się stało, dlaczego ja pracowałem bez uprawnień. Nie wiedział, czy nie kombinuję czegoś, po prostu nie jestem jakimś oszustem. Niestety się okazało, że pół roku pracowałem bez uprawnień, bo prawo jazdy straciłem w lutym, a dowiedziałem się o tym dopiero w sierpniu. Na komendę najbliższą pojechałem się zapytać, co się stało z moimi uprawnieniami, że straciłem, jeżeli ja nie dostałem nigdy żadnego mandatu. Niestety policjant potwierdził, że mam 7 mandatów.
Za co?
Parkowanie, przekraczanie prędkości, brak dokumentów w Ustroniu, na granicy z Czechami.
Gdzie?
Byłem zaskoczony, ponieważ nigdy tam nie byłem w tamtej miejscowości.
Wszystkie te mandaty wystawili policjanci z cieszyńskiej drogówki. Pierwszy pod koniec 2020, kolejny na początku 2021 roku. Gdy je wypisywali, w Polsce obowiązywały już nowe przepisy pozwalające kierowcom poruszać się samochodem bez dokumentów. Zatrzymany do kontroli drogowej musi podać swoje dane personalne, a policjanci weryfikują je w systemie, który wyświetla wszystkie informacje o kierowcy, łącznie z jego zdjęciem z prawa jazdy.
Ten pakiet deregulacyjny, który zwalnia nas z obowiązku posiadania przy sobie takich dokumentów jak prawo jazdy, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie OC, dowodu nigdy nie musieliśmy nosić przy sobie w trakcie jazdy samochodem, sprawia, że coraz częściej próbujemy oszukać policjanta i mówimy o kradzieży tożsamości.
Pan Patryk podejrzewał, że jego tożsamość została skradziona, bo mężczyzna zatrzymywany przez cieszyńską policję podawał podczas kontroli drogowej jego dane osobowe i bez sprzeciwu przyjmował wystawiane mandaty. Wiedział, że ich nie zapłaci, bo trafią one na konto pana Patryka. Młody kierowca miejskiego autobusu powiadomił o swoich podejrzeniach policję, która rozpoczęła śledztwo. O kłopotach powiedział również swojej siostrze.
Brat powiedział mi, że nie ma prawa jazdy. Powiedział, że ktoś na Śląsku, Ustroń, Wisła, a Cieszyn się pod niego podszył i narobił mu sporych problemów. Wtedy po prostu ja się domyśliłam, kto mógłby to być, ponieważ ja tam mieszkałam pół roku. Jedyną osobą, kogo stamtąd znałam, był właśnie Marcin.
Pani podejrzewała, że to on mógł mieć z tym coś wspólnego?
Tak, mówił mi pewnego razu, że prowadzi samochód. Ja się zapytałam, przecież nie masz prawa jazdy. On mi powiedział, że ma jakiegoś słupa. Skojarzyłam sytuację, że no, Marcin jakby wiedział moje imię, nazwisko, tak, wiedział mniej więcej mój adres zameldowania, no i wiedział o moich braciach.
Znał imiona pani mamy, pani ojca?
Znał.
Pan Patryk przekazał te informacje prowadzącym śledztwo. Wtedy też okazało się, że Marcin H. przez wiele miesięcy był poszukiwany listem gończym za przestępstwa narkotykowe. W ręce policji wpadł dopiero w połowie ubiegłego roku, choć wcześniej wielokrotnie był kontrolowany przez cieszyńską drogówkę.
Niech mi pan wytłumaczy, jak to się stało, że na początku 2021 roku kilku policjantów tutejszej komendy legitymowało tego mężczyznę i nie potrafiło go zatrzymać.
W czerwcu 2021 roku podał prawdziwe dane osobowe. Podał, że nazywa się Marcin H. Natomiast w ubiegłym roku podawał nie swoje dane osobowe.
Nie ma pan wrażenia, że policjanci cieszyńscy się trochę ośmieszyli?
Powiem tak,
Nie byli w stanie ustalić o tożsamości mężczyzny poszukiwanego listem gończym za przestępstwa.
kilkukrotnie faktycznie policjanci zweryfikowali dane osobowe w sposób taki, że zostali wprowadzeni w błąd.
Chce mi pan powiedzieć, że kilku policjantów, weryfikując tożsamość zatrzymywanego mężczyzny, widząc w systemie zdjęcie pana Patryka Kulkowskiego, nie zorientowało się, że ma do czynienia z różnymi osobami?
Nie zorientowali się policjanci. Potwierdzili to, przekazali, że ten mężczyzna odpowiada temu wizerunkowi, który jest w systemie.